Charles Moss Duke Jr., czyli amerykański astronauta, pilot modułu księżycowego na pokładzie Apollo 16. Przynajmniej według tej oficjalnej, znanej nam wersji. Był 10. człowiekiem na Księżycu, ale co ciekawe, Duke został świeckim pastorem i opisał swoją duchowość jako ogromną przygodę. I to jest w ogóle dla mnie interesujące, bo z relacji astronautów, zarówno amerykańskich, jak i rosyjskich, wynika, że często dochodzi do rodzaju przełomu duchowego, wzrostu świadomości, może też w ten sposób po takich wyprawach. Często się to łączy z właśnie głębszymi przemyśleniami na temat siebie, na temat naszej roli w tym świecie i tak dalej. Moss wspominał, że to przebudzenie powstało z pustki, którą właśnie poczuł po wyprawie na Księżyc, ale też o rozwodzie, jaki miał miejsce w połowie lat 70. Mówił o tym w ten sposób, że bez względu na to, jaką władzę, sławę czy pieniądze się posiada, nigdy nie będzie to satysfakcjonujące bez głębokiej, osobistej relacji z Bogiem. No i to jest też inspirujące. I teraz przechodząc do astrologii, mamy tutaj Atmakarakę jako król horoskopu Jowisz. Jeśli widzicie takiego Jowisza jako Atmakaraka, może to pokazywać nauczycieli, przewodników i dostęp do wiedzy wyższej. No chęć też oczywiście zgłębiania tej wiedzy. Tutaj ten Jowisz jest w trzecim domu, co pokazuje, że ta mądrość może przyjść od autorytetu zewnętrznego, ponieważ trzeci dom to jest dom związany z guru Upadesza. Ale ten Jowisz jest tak naprawdę mocny, bo jest w Aruda Lagnie. Aruda Lagna jest to nasz wizerunek, jest to rodzaj przedłużenia ascendentu, czyli to jest taka sytuacja, jakby ten Jowisz był w pewnym sensie w pierwszym domu, czyli to jest dobry układ, czyli Atma Karaka jest mocna. No ale jakby tego było mało, ona znajduje się dodatkowo z Merkurym, co też jest piękne i to się w ogóle nazywa Sarva Karya Siddhi i oznacza osobę, która osiąga sukcesy we wszystkim, czego się podejmie. Co ciekawe, może taka joga pokazywać taki kierunek zorientowany na finanse, na materię, ale też właśnie na wiedzę, na duchowość. No, z tego względu, że zarówno Merkury, jak i Jowisz sygnifikuje te dwie sfery naszego życia. Co też jest tutaj widoczne, tak na pierwszy rzut oka, Saturn bardzo mocny, bo we własnym znaku, dodatkowo Digbala.
czyli w siódmym domu, pokazuje wytrwałość, pracowitość, odporność na cierpienie, ciężką pracę. Także ciekawy horoskop.